Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie zupa. Zupa bardzo szybka do zrobienia, bardzo prosta, no i oczywiście bardzo smaczna, bez żadnych wielkich, wiecie, kombinacji. A więc zaczynamy. Najpierw zrobimy taki prosty, warzywny wywar, składający się z marchewki. O, weźmiemy taką większą marchewkę, wrzucimy jedną większą cebulę, ząbek czosnku, kawałek selera i pietruszkę, ale to najpierw pokroimy, czy poprzekrajamy. Cebulę, jak ktoś chce, może przypalić. Czosnek delikatnie przygniatam, żeby puścił olejki i wszystko wrzucam do 2 litrów zimnej wody. Od razu do garnka wrzucam 2 liście laurowe, kilka ziaren ziela angielskiego i trochę czarnego, świeżo roztartego pieprzu. Same aromaty. I teraz mogę włączyć. To będę gotował około 20 minut. W tym czasie przygotujemy kolejne składniki. Następnie biorę kolejną cebulę, którą kroję w kostkę. Cebulę mam pokrojoną, więc teraz tak, rozgrzewam patelnię, na którą wlewam troszkę oleju, ale w tej chwili cebuli smażyć nie będziemy, tylko mieloną wieprzowinę. Podsmażymy delikatnie. Nie spieszymy się. Kiedy mięso odparuje, zobaczcie, możemy wrzucić cebulę. I podsmażamy. W tym czasie pokroję pół niewielkiej kapusty. To jest akurat kapusta włoska, ale nie ma do rzeczy. Chodzi o to, żeby była delikatniejsza. Zetrę na tarce o grubych oczkach 2 marchewki.
Marchewka starta. I sprawdźmy mięso i cebulę. Jeszcze chwilkę. Cebula musi się zacząć szklić. Po prostu musi zmięknąć. No i jak już cebula zmiękła i mięso zaczyna się gdzieniegdzie rumienić, o, na przykład tutaj o, będzie widać, pokażę, żebyście nie mówili, że coś w kulki lecę. O! To już czas, by wrzucić marchewkę. Teraz mogę pokroić jedną paprykę. Paprykę kroję w kawałki. Jak widzicie, za dużo jej nie będę dawał. Gdy marchewka zacznie zmieniać kolor na taki jasny, możemy dołożyć paprykę i kapustę. Tego nam się wydaje teraz bardzo dużo na patelni, ale to za chwileczkę zmniejszy swoją objętość. No i teraz to będę podsmażał kilka minut i wyłączę. A w tym czasie pokroję kilka ziemniaków. No, za chwileczkę będziemy je potrzebowali. Ziemniaki kroję w kostkę. To wyłączam i jeszcze chwileczkę czekam na wywar, nie wiem, jakieś 10 minut. No i wywar mam gotowy, więc wyjmuję zawartość garnka. Marchewkę później możemy wykorzystać z powrotem do zupy. I teraz wrzucam tak, ziemniaki. Wsypuję trochę pęczaku. Myślę, że tyle wystarczy. Płaską łyżkę soli. I dodam jeszcze troszeczkę świeżo roztartego czarnego pieprzu. Przemieszam i dodaję zawartość patelni. Przemywam patelnię. To jest bardzo ważne, tu jest najwięcej smaków, najwięcej dobroci jest właśnie na patelni. Nic nie może nam się zmarnować.
Zobaczcie, jak wygląda zupa. I tak będę gotował na małym ogniu jakieś pół godziny. No i doczekałem się mojego obiadu. Jeszcze tylko garść zieleniny. Tu pokroiłem szczypiorek i natkę pietruszki. Zieleniny nie żałujemy nigdy i wrzucamy pod koniec. Spójrzcie, jaka zupa. Coś cudownego. Wyłączam i mogę podawać. Spróbujmy. Wygląda wyśmienicie, zobaczcie. Jest przepyszna, nieskomplikowana, niedroga i szybka w wykonaniu. To jest petarda. No a ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i takich prostych, szybkich potraw jak ta. Smakuje rewelacyjnie.